Cześć, Klaudia Surprise Guzy i ciasto na zimno tym razem, kajmakowe, bardzo szybkie w wykonaniu, nawet pół godzinki można je zrobić, jak się ktoś pospieszy. No a jest rzeczywiście smakowite. Zapraszam. Przepis podaje na dużą blachę 25 na 35 cm. Oczywiście można zrobić w mniejszej i wtedy po prostu dodać wszystkiego trochę mniej. I wykładamy ją papierem do pieczenia, żeby nic nam nie przywarło. Tadam. Mleko wlewam do garnka, a pozostałą część, czyli w takim razie tak 1/3 naszego mleka, wlewam do miseczki, żeby rozdrobnić budyń. Wlewam do garnka, żeby zagotować je, a 1/3, 1/4 do miseczki i wsypuję tutaj budyń, żeby dobrze go tutaj potem wymieszać. Cukier na jedną paczuszkę budyniu trzeba wsypać 2 łyżki cukru. Ja sobie wolę najpierw tu wymieszać, chociaż można już też dodać i tu. O. Mleko się gotuje, a ja mieszam mój sypki budyń z cukrem i mlekiem, tak żeby było właśnie płynne, żeby potem nie było problemu, że jakieś grudki mi wyjdą. Jako że dodałam też cukier tu, to tutaj też muszę pomieszać, żeby mi to nie przywarło do dna. O. Mleko się zagotowało, więc przykręcam na malutki ogień. No, aż się nawet mogło trochę mniej zagotować. Jeszcze raz mieszam tą moją rozpuszczoną część budyniu i na malutkim ogniu wlewam. I najlepiej nie od razu wszystko, tylko wymieszać porządnie, poczekać, aż się tutaj nam połączą składniki. Na malutkim ogniu i cały czas mieszam. I mieszam tak długo, aż mi budyń zgęstnieje do takiej konsystencji, jaką bym chciała. O, wlewam sobie resztę. I mieszam, mieszam, mieszam. Do ciasta lepiej, żeby ta konsystencja była bardziej gęsta, bo wtedy nie będzie tak nam spływać z niego. Zwłaszcza jeżeli chcemy zrobić krem, to lepiej, żeby właśnie ten budyń był nieco gęstszy, żeby nie był taki zupełnie płynny. No i tak, jak go już zrobimy, to będzie trzeba go zostawić do ostudzenia.
I co jest fajnym sposobem w obniżeniu kaloryczności budyniu? Pomieszanie mleka z wodą. Nie trzeba dać dokładnie, jak jest na opakowaniu napisane, pół litra mleka. Można dać na przykład 400 ml mleka, no i 100 ml wody. I już ten budyń, no on raczej minimalnie może mieć zmieniony smak, ale tak praktycznie niewyczuwalnie. A już będzie miał mniej kalorii, więc na pewno będzie lepszą przekąską na co dzień. No, wykładamy herbatnikami albo jakimiś biszkoptami, co kto woli, to może być na dno. Masa krówkowa, kajmakowa to kolejny etap. Można najpierw sobie ją ogrzać, co ja właśnie zrobię, żeby mi było łatwiej ją nakładać. Gotuję wodę i wkładam w puszce masę kajmakową do tej gorącej wody, żeby ona się podgrzała i właśnie potem było ją łatwiej nakładać. Jedyne co, to jak widać nie nalałam wody do pełna, bo inaczej puszka by była gorąca, by mnie potem parzyła, a tak to przynajmniej bez problemu będę mogła sobie nakładać ją na warstwę mojego ciasta. Żeby było jeszcze łatwiej, punktowo rozkładam tą masę i dopiero potem będę ją rozsmarowywać. Kolejna warstwa biszkopcików, herbatników. No właśnie, a mam herbatniki. Budyń trzeba jeszcze przemieszać i można dodawać na herbatniki. Można rozdzielić albo sobie zrobić najpierw jedną warstwę i potem jeszcze dodać następne herbatniki, tak rozsmarować, no albo już całość wylać, zależy ile tego nam wyszło. Wierzch można ozdobić pokruszonymi herbatnikami, które nam zostały, albo mogą być też inne ciasteczka, ale herbatniki na pewno będą tu dobrze pasować. O, i najlepiej tak w rękach sobie porozgniatać i ładnie obsypać wierzch, żeby efektownie wyglądał. No i co ważne, jest to ciasto na zimno. A jak na zimno, to to oznacza, że musi się schłodzić w lodówce. Nawet dobrze jest je zrobić dzień wcześniej przed podaniem, więc wtedy można zostawić na całą noc i wtedy nie będzie się tak rozpływać, dodatkowo będzie rzeczywiście dużo bardziej smaczne. Ewentualnie jak komuś się spieszy, no to tak, no ale to już minimum na 3 godziny do lodówki. Ale tak jak mówię, tutaj czas robi dobrą grę.
Dziękuję Wam za uwagę. Dodam jeszcze, żebyście koniecznie schłodzili, bo zupełnie inny smak ma. Ma dobrą konsystencję, jak widać w ogóle się wtedy nie rozpada, tylko tak fajnie się w całości w kawałku trzyma. No i rzeczywiście jest dużo smaczniejsze, jak się je schłodzi. Także nie zapomnijcie o tym. I zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału i obejrzenia oczywiście innych filmików. Klaudia Surprise Guzy. Dzięki!